To, czego nie mówią ci Ewangelie, zaczyna już w pierwszych stronach tworzyć cień ogromnej tajemnicy. Gdy otwierasz Biblię i próbujesz odtworzyć życie Jezusa krok po kroku, odkrywasz coś zdumiewającego. Z 33 lat Jego życia znamy zaledwie 3. Reszta, niemal dwie pełne dekady, znika w absolutnej ciszy. Ostatni obraz młodego Jezusa widzimy, gdy ma 12 lat i zadziwia uczonych w świątyni swoim niezwykłym zrozumieniem prawa. A następny raz pojawia się dopiero jako 30-letni mężczyzna stojący nad Jordanem, gotowy do chrztu u Jana Chrzciciela. Między tymi dwoma momentami rozciąga się 18 lat pustki. Bez słowa, bez opisu, bez jednego zdania, jakby historia została celowo przerwana. Właśnie ta luka od wieków nie dawała spokoju badaczom, teologom i zwykłym wierzącym. Dlaczego Ewangelie, które tak drobiazgowo opisują ostatni tydzień życia Jezusa, zupełnie pomijają prawie 20 lat Jego młodości i dorosłości? Czy to przypadek, czy może świadomy wybór? Czy ta cisza ukrywa coś, co mogłoby zmienić sposób, w jaki rozumiemy Jezusa? To pytania, które doprowadziły jednego człowieka do poświęcenia 40 lat życia, by spróbować je rozwiązać. Tym człowiekiem był Carl Gustav Jung, psychiatra, badacz symboli, mitów, świadomości i wszystkiego, co kryje się w cieniu ludzkiej historii. Jung, znany z analizy archetypów i nieświadomości zbiorowej, natrafił na tajemnicę zaginionych lat, gdy badał całun turyński w ramach jednego ze swoich projektów. Zamiast znaleźć odpowiedzi, natknął się na dziesiątki pytań. Kim był Jezus w latach, które Ewangelie przemilczały? Co robił? Gdzie podróżował? Od kogo się uczył? I przede wszystkim, dlaczego nikt o tym nie mówi? Im głębiej Jung wchodził w starożytne teksty, apokryfy, dokumenty historyczne i świadectwa archeologiczne, tym bardziej stawało się jasne, że brak informacji nie jest przypadkowy. Ewangelie wydają się być skonstruowane nie po to, by opisać pełne życie Jezusa, lecz by przedstawić pewną teologiczną wizję. Części zostały wybrane, inne pominięte. A największym pominięciem jest właśnie ten okres. Czas, który najprawdopodobniej ukształtował Jezusa bardziej niż jakikolwiek inny. To tu zaczyna się historia, którą Jung poświęcił całe życie, a która otwiera drzwi do zupełnie innego spojrzenia na postać Jezusa. Bo jeśli te lata naprawdę zostały celowo przemilczane, to klucz do zrozumienia jego misji może kryć się właśnie w tym, czego nam nie powiedziano. W kolejnym rozdziale odkryjemy, gdzie Jezus mógł się znajdować w tych tajemniczych latach i jak wyglądała jego prawdziwa droga formacji. Aby zrozumieć, kim Jezus stał się w wieku 30 lat, trzeba najpierw zadać pytanie, gdzie był wcześniej. Co robił, gdy Ewangelie milczały?
Według Junga odpowiedzi nie znajdziemy w cudach ani legendach, lecz w uważnej analizie realiów historycznych, językowych i kulturowych. A te prowadzą do wniosku, że Jezus przeszedł drogę dużo bogatszą i bardziej złożoną, niż tradycyjne narracje chcą przyznać. Pierwszym krokiem jest zrozumienie, że Jezus nie był stolarzem w dzisiejszym sensie. Greckie słowo tekton, używane w Ewangeliach, oznacza rzemieślnika, budowniczego, kogoś, kto pracuje przy konstrukcjach, od drewna po kamień. I to ma ogromne znaczenie, bo budowniczowie w tamtym czasie często pracowali tam, gdzie rozwijały się duże projekty urbanistyczne. A właśnie wtedy, gdy Jezus dorastał, niedaleko Nazaretu trwała intensywna odbudowa miasta Seforis, administracyjnej stolicy Galilei. Jung sugeruje, że to właśnie tam Jezus i Józef mogli pracować, nie w małym warsztacie w Nazarecie, lecz na wielkich placach budowy Seforis. Jeśli tak było, młody Jezus dorastał w miejscu, gdzie spotykały się trzy światy: żydowski, grecki i rzymski. To oznacza kontakt z różnymi językami, kulturami, ideami, a nawet debatami filozoficznymi. Taki kontekst wyjaśnia późniejszą zdolność Jezusa do rozumienia ludzi o zupełnie różnych perspektywach, a także jego niezwykłą łatwość komunikacji. Ale najbardziej rewolucyjna teza Junga dotyczy czegoś więcej. 2 lat, które, jego zdaniem, Jezus spędził w Aleksandrii. To nie była zwykła podróż. Aleksandria była centrum intelektualnym świata starożytnego, miejscem, gdzie spotykali się najwięksi uczeni epoki – filozofowie, rabini, lekarze, matematycy, astronomy i mistycy. Tam znajdowała się słynna Biblioteka Aleksandryjska, skarbnica wiedzy, jakiej nie było nigdzie indziej. Według Junga młody Jezus nie tylko odwiedził to miasto, ale studiował w nim. To tam miał zdobyć znajomość pism, która później zadziwiała uczonych. To tam mógł zetknąć się z filozofią grecką, stoicyzmem, cynizmem, neopitagoreizmem, a także z duchowością egipską i tradycją żydowską w jej hellenistycznym wydaniu. Wiele elementów jego późniejszych nauk, nacisk na etykę osobistą, wewnętrzną przemianę, wartość ubóstwa jako wolności, siłę słów i symboli, wpisuje się w ten wielokulturowy kontekst. Jung zwraca też uwagę na niezwykłą kulturę intelektualną Jezusa. Jego zdolność do debatowania z faryzeuszami, posługiwanie się złożonymi metodami interpretacji pisma, a nawet wiedzę medyczną widoczną w opisach uzdrowień. To wszystko sugeruje lata nauki, nie nagłe objawienie.
Jeśli więc Jezus rzeczywiście spędził czas w Aleksandrii, rodzi się obraz człowieka, który chłonął wszystko, co świat mógł mu zaoferować. Mądrość wschodu, logikę Greków, symbolikę Egiptu, metafory żydowskiej tradycji. A potem zamienił to w coś własnego, w naukę, która miała zmienić historię. W kolejnym rozdziale wejdziemy jeszcze głębiej w tę ludzką stronę Jezusa, artystę, myśliciela i wrażliwego obserwatora świata. Kiedy wyobrażamy sobie Jezusa, często widzimy nauczyciela, uzdrowiciela, proroka. Rzadko jednak myślimy o nim jako o kimś głęboko wrażliwym, obdarzonym talentem artystycznym, człowieku, który nie tylko nauczał słowem, ale także obrazem, rytmem i emocją. A właśnie tę stronę Jezusa Jung wydobywa z zapomnienia. Według niego młody Jezus nie tylko uczył się i podróżował, ale również tworzył, rysował, śpiewał, obserwował świat z uwagą artysty, który szuka sensu w każdym szczególe. Zamiast koniu trojańskim Jung opisuje sceny, w których Jezus szkicuje na piasku, rysuje symbole, używa prostych ilustracji, by wyjaśnić głębokie prawdy duchowe. I choć brzmi to jak element literacki, Jung wskazuje, że istnieją starożytne przekazy, które wspominają o jego zdolnościach narracyjnych i estetycznych. Przecież jego przypowieści są małymi arcydziełami, krótkimi, intensywnymi obrazami, które w kilku zdaniach potrafią zmienić sposób patrzenia na życie. Jeśli Jezus spędził lata w Aleksandrii, łatwo zrozumieć, skąd ta wrażliwość się wzięła. Aleksandria była miastem sztuki, muzyki, teatru i literatury. To tam można było zobaczyć dzieła greckich rzeźbiarzy, usłyszeć pieśni z różnych tradycji, a nawet uczestniczyć w filozoficznych spotkaniach, w których metafora była równie ważna jak argument. Młody Jezus chłonął więc piękno świata, a później przemieniał je w przypowieści, gesty i opowieści, które do dziś dotykają ludzi. Ale zanim zaczął nauczać, musiał wrócić do domu. Powrót do Nazaretu po latach nauki i podróży musiał być doświadczeniem trudnym i pełnym emocji. Wyobraź sobie tę scenę. Do małej galilejskiej wioski wraca 30-letni mężczyzna, który widział wielkie miasta, słyszał najznamienitszych nauczycieli i nosi w sobie wizję, której nikt wokół nie jest w stanie pojąć. A jednak ci, którzy go znają od dziecka, widzą w nim tylko syna cieśli. Ewangelie oddają tę atmosferę zaskoczenia i nieufności. Gdy Jezus zaczyna nauczać w Nazarecie, mieszkańcy reagują niemal oburzeniem. Czy to nie jest syn Marii? Czy to nie jest ten cieśla?
Ich reakcja nie wynika z wrogości, lecz z niezdolności do przyjęcia, że jeden z nich może stać się kimś więcej. A jednak dla Jezusa musiało to boleć głęboko. Odrzucenie przez własnych jest jedną z najsilniejszych ludzkich ran, a On doświadczył jej w pełni. Jung interpretuje ten moment jako przełom, chwila, w której Jezus zrozumiał, że jego misja nie może zacząć się w miejscu, które pamięta go jako dziecko. Nazaret był domem, ale nie był przestrzenią dla tego, kim się stał. Dlatego Jezus udaje się do Kafarnaum, miasta otwartego, kosmopolitycznego, blisko szlaków handlowych, gdzie nikt nie patrzy na niego przez pryzmat przeszłości. To w tej mieszance wrażliwości artysty, rozczarowania rodzinnego i odwagi zaczyna dojrzewać człowiek, który wkrótce odmieni historię. W następnym rozdziale zobaczymy, jak ten wewnętrzny rozwój prowadzi Jezusa na pustynię, miejsce, w którym ma podjąć decyzję, kim naprawdę będzie. Po powrocie z podróży, latach nauki i doświadczeniach zdobytych w Aleksandrii oraz w Galilei, Jezus staje na progu decyzji, która odmieni jego życie. Ale zanim zacznie głosić własne przesłanie, zanim zgromadzi uczniów, zanim stanie się nauczycielem, którego pamiętamy, musi przejść jeszcze jeden etap. Jung twierdzi, że kluczowy, być może najważniejszy ze wszystkich. Według jego rekonstrukcji Jezus nie pojawił się nagle na scenie religijnej. Przez pewien czas był uczniem Jana Chrzciciela. To nie jest teza kontrowersyjna. Już same Ewangelie jasno pokazują, że Jezus udał się nad Jordan, by przyjąć chrzest właśnie z rąk Jana. Jednak Jung idzie dalej. Sugeruje, że więź między nimi była o wiele głębsza niż tradycyjnie się przyjmuje. Jan był postacią niezwykłą, ascetą, człowiekiem pustyni, prorokiem, który bez lęku mówił prawdę również władcom. Jego słowa miały moc, jego obecność budziła respekt, a tłumy czuły w nim autentyczność, której brakowało kapłanom świątynnym. Dla Jezusa spotkanie z takim człowiekiem musiało być jak odkrycie lustra. Jan pokazywał drogę radykalnej wolności duchowej, prawdy i odwagi, ale też surowości i surowego osądu. Jezus uczył się od Jana, słuchał jego nauk, obserwował, jak rozmawia z tłumami, jak mówi prostym ludziom o sprawach najważniejszych, jak nie ugina się przed faryzeuszami, jak wzywa do przemiany serca. W tej relacji Jezus kształtował swój własny sposób mówienia, własny rytm, własny ton. Ale był też moment, w którym musiał się od Jana oddzielić, bo choć ich drogi były bliskie, ich wizje były różne. Jan był prorokiem apokaliptycznym, wzywał do skruchy, wieszczył nadchodzący sąd. Jezus, jak zauważa Jung, wnosił inną energię: radość, bliskość, współczucie, a nawet świętowanie życia.
Jan pościł, Jezus jadł i pił z ludźmi. Jan ostrzegał, Jezus zapraszał. To różnice subtelne, ale fundamentalne. I właśnie wtedy, w chwili tego wewnętrznego rozdarcia, Jezus udaje się na pustynię. Ewangelie mówią o 40 dniach kuszenia przez szatana, ale Jung odczytuje tę scenę inaczej. Nie jako walkę z zewnętrzną istotą, lecz jako konfrontację z samym sobą. Pustynia była miejscem decyzji, przestrzenią, w której człowiek zostaje sam ze swoją prawdą. Każda z trzech pokusa jest symbolem. Pierwsza, zamiana kamieni w chleb, to pokusa sukcesu materialnego. Druga, skok ze szczytu świątyni, to pokusa spektaklu, religijnej manipulacji. Trzecia, władza nad królestwami świata, to pokusa polityki, dominacji i ziemskiej potęgi. Jezus odrzuca wszystkie trzy. Nie chce być ani cudotwórcą dla poklasku, ani liderem militarnym, ani bohaterem politycznym. Jung widzi w tym świadomą decyzję o kształcie przyszłej misji. Na pustyni rodzi się Jezus, jakiego znamy, nauczyciel wewnętrznej wolności, uzdrowiciel duchowy, przewodnik dla tych, którzy szukają sensu, a nie spektaklu. Człowiek spokojny, ale nie uległy, silny, lecz nie dążący do władzy. I właśnie z taką jasnością Jezus wychodzi z pustyni, gotów rozpocząć coś, co miało odmienić świat. W następnym rozdziale przyjrzymy się umiejętnościom, które zdobył w tych latach przygotowań i temu, kim naprawdę był jako człowiek. Kiedy Jezus opuszcza pustynię, nie jest już tylko poszukującym młodym człowiekiem. Jest kimś ukształtowanym przez lata nauki, obserwacji, podróży i głębokiej refleksji. Jung zwraca uwagę, że Ewangelie, mimo iż często przemilczają jego młodzieńcze lata, pozostawiają subtelne ślady niezwykłych umiejętności, których nie da się wyjaśnić jedynie boskim natchnieniem. One wskazują na człowieka, który się uczył, praktykował i rozwijał. Pierwszą z tych umiejętności była wielojęzyczność. Jezus z pewnością mówił po aramejsku, to był język codzienności. Znał hebrajski, język pisma, liturgii i debat religijnych. Ale istnieje wiele przesłanek, że znał również grekę, która w I wieku była językiem handlu, filozofii i komunikacji międzykulturowej. Niektórzy badacze sugerują nawet, że mógł rozumieć podstawy łaciny, szczególnie w kontaktach z rzymskimi urzędnikami. Jung interpretuje to jako kolejny znak, że Jezus nie dorastał w izolacji, lecz w środowisku pełnym różnorodnych wpływów. Drugą, niezwykle ważną cechą był sposób, w jaki Jezus rozumiał świat ekonomii, pracy i codziennych trosk ludzi. Jego przypowieści są pełne szczegółów o długach, inwestycjach, winoroślach, płacach robotników, sporach między właścicielami a pracownikami. Mówi o nich z naturalną swobodą, jak ktoś, kto naprawdę zna realia materialnego życia.
To nie jest język ascety odciętego od świata, ale człowieka, który obserwował, analizował i wyciągał wnioski. Jeszcze bardziej uderzające jest głębokie zrozumienie psychologii człowieka. Jezus potrafił inaczej rozmawiać z każdym, kogo spotykał. Gdy mówił do faryzeuszy, był wymagający i przenikliwy. Gdy rozmawiał z osobami zepchniętymi na margines, pełen czułości i zrozumienia. Wobec uczniów bywał cierpliwy, ale i konfrontujący. Zachęcał ich do samodzielnego myślenia. Tak działa ktoś, kto doskonale rozumie emocje, potrzeby i lęki ludzi. Jung uważał, że ta inteligencja emocjonalna nie bierze się znikąd. Jest owocem długiego procesu nauki, obserwacji i pracy nad sobą. Ale jest jeszcze coś. Jezus, rozpoczynając swoją publiczną działalność, zdawał się już mieć rozległą sieć kontaktów. Ewangelie pokazują, że znał ludzi w różnych miastach, że mógł liczyć na gościnę w domach bogatszych rodzin, że współpracowały z nim kobiety mające znaczne środki finansowe. Miał uczniów, którzy poszli za nim niemal natychmiast, jakby znali go wcześniej. To wszystko sugeruje, że zanim pojawił się publicznie, przez lata budował relacje, uczył się, rozmawiał, inspirował i sam był inspirowany. Jung uważał, że ten obraz Jezusa, nie cudownie gotowego, ale dojrzewającego, czyni go jeszcze bardziej fascynującym. Jezus nie był kimś, kto nagle objawił się światu w pełni uformowany. Był człowiekiem, który pracował nad sobą, który poszukiwał, który chłonął wiedzę z różnych źródeł i który właśnie dzięki temu potrafił mówić do każdego z serca. W następnym rozdziale zobaczymy, dlaczego ta ludzka, rozwijająca się strona Jezusa stała się tak niewygodna dla wczesnego Kościoła i jak wpłynęła na decyzję o tym, co zachować, a co ukryć w oficjalnej historii. Gdy patrzymy na rekonstrukcję życia Jezusa przedstawioną przez Junga, człowieka uczącego się, podróżującego, rozwijającego się duchowo i intelektualnie, pojawia się pytanie, dlaczego ta wersja tak rzadko pojawia się w oficjalnych nauczaniach? Dlaczego Kościół przez wieki utrzymywał, że prawie nic nie wiadomo o młodości Jezusa? Jung twierdził, że odpowiedź znajduje się nie tylko w historii, ale w ludzkiej naturze i strukturach władzy. Według niego zbyt ludzki Jezus był problemem dla Kościoła pierwszych wieków. Gdyby ludzie uznali, że Jezus musiał się uczyć, podróżować, szukać, wątpić, rozwijać, oznaczałoby to, że jego wielkość nie wynikała z natychmiastowej boskości, lecz z procesu. A jeśli Jezus doszedł do prawdy przez wysiłek, dyscyplinę, dialog i poszukiwania, to każdy mógłby spróbować tej samej drogi. Nie potrzebowałby pośredników. Nie potrzebowałby instytucji, która tłumaczy mu Boga. Właśnie dlatego, jak twierdzi Jung, wczesny Kościół wybrał milczenie. Ustalił kanon czterech Ewangelii i odrzucił wiele tekstów, które opisywały dzieciństwo i młodość Jezusa.
Wśród nich były Ewangelia dzieciństwa Tomasza, Ewangelia arabskiej młodości, a także teksty wspominające jego wczesne lata nauki. Nie wszystkie były historycznie wiarygodne, ale ich wizja była zbyt zwyczajna, zbyt ludzka. Pokazywały Jezusa dorastającego, uczącego się, popełniającego błędy, zadającego pytania. Dla Kościoła był to obraz niewygodny. Potrzebował Jezusa, który pojawia się w pełni uformowany, nieskalany wątpliwościami, niepodlegający procesowi rozwoju. Taki Jezus wzmacniał dogmaty i rolę duchowieństwa. Taki Jezus był symbolem, do którego ludzie mogli się modlić, ale którego nie mogli naśladować w pełni. Nic dziwnego, że gdy Jung opublikował pierwsze tomy Konia Trojańskiego, spotkał się z falą krytyki. Część duchownych ostrzegała wiernych przed jego książkami. Część naukowców zarzucała mu, że miesza fikcję z badaniami. Inni twierdzili, że jego rekonstrukcje są zbyt śmiałe. Jung jednak od początku był szczery. To powieść, ale każde tło historyczne, każdy zwyczaj, każdy szczegół kulturowy pochodzi z lat badań. To właśnie ta mieszanka literatury i dociekań sprawiła, że miliony ludzi zaczęły zadawać pytania, które wcześniej były zarezerwowane dla akademików. Bo ostatecznie nie chodzi o to, czy Jung miał absolutną rację. Chodzi o to, że przywrócił ludziom prawo do myślenia, do zastanawiania się nad Jezusem nie tylko jako nad Chrystusem wiary, ale również jako nad człowiekiem, który przeszedł własną drogę. Człowiekiem, który mógł się mylić, szukać, odkrywać. Człowiekiem, którego duchowa wielkość wynikała nie z dystansu do ludzi, lecz z bliskości. I może właśnie to czyni jego wizję tak aktualną. Jung mówi, że najważniejsze pytanie nie brzmi, co Jezus robił w zaginionych latach, lecz co my robimy ze swoimi. Jeśli On dojrzewał, szukał, rozwijał się, to i my możemy. Jego lata milczenia stają się metaforą naszej drogi, czasu przygotowania, uczenia się, odkrywania, jakimi ludźmi chcemy się stać. A jeśli ta wizja Jezusa, bardziej ludzkiego, bardziej dostępnego, głębiej zakorzenionego w realnym świecie, inspiruje nas do zadawania pytań, poszukiwania prawdy i rozwoju duchowego, to może właśnie dlatego te zaginione lata mają tak wielką wartość. Bo przypominają, że świętość nie jest darem nadanym z góry, ale drogą, którą się idzie.